Do Kany dociera informacja o skandalu. Przytłoczona sytuacją ucieka i płacze, lecz szybko staje na nogi z zamiarem stawienia czoła obecnym wydarzeniom. Czy sytuacja jest aż tak beznadziejna, jak nam się wydaje? Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania mangi Oshi no Ko. Dzisiaj na taśmę wjeżdża rozdział sto czwarty pod tytułem Środki zaradcze. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. W tym momencie ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z mangi, a także proszę was o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora na dalszą walkę z tabloidami. Rozdział rozpoczyna rozmowa Miyako z całym Mikomachi. Menadżerka mówi, że muszą się mocno zastanowić nad tym, co zrobią z artykułem z tygodnika Prawdziwe Życie Gwiazd. Ruby mówi, że to dość niespodziewane, że akurat Kana, która nigdy nie miała chłopaka, wywoła miłosny skandal. Kana wybucha, mówiąc, że nie było w tym żadnej miłości, a jej status singielki nie ma tutaj nic do rzeczy. Od razu jednak poważnieje, mówiąc, że o ile między nią i Shimą do niczego nie doszło, tak spędziła w mieszkaniu Shimy dużo czasu o późnej porze, więc nie mogła nikogo winić za wyciąganie błędnych wniosków. Przeprasza Miyako, mówiąc, że zawiodła jako profesjonalistka. Menadżerka mówi, że wcale nie uważa uchwycenia przez paparazzi na zdjęciu jako brak profesjonalizmu. Nazywa reporterów sępami, którzy śledzą gwiazdy na każdym kroku. Mówi, że za czasów Ai mieli z nimi niemałe problemy. Śledzenie, dyktafony pod stołem, wdzieranie się na cudzą posesję. Balansowali na cienkiej granicy prawa, byleby znaleźć chwytliwy temat. Nawet doświadczeni w temacie mogli mieć z nimi problemy. Miyako uświadamia swoje gwiazdy, że artykuły o idolkach nie sprzedają się za dobrze. Owszem, istniały zespoły wywołujące większe sensacje, lecz one na swoim obecnym poziomie nie wpisywały się w ten obraz. Uświadamia Kanę, kto był prawdziwym celem artykułu. Zdjęcie zostało zrobione przed blokiem, w którym mieszka Shima. Wielu celebrytów nie korzystało z hoteli, tylko sprowadzało kochanków do własnych mieszkań. Dlatego paparazzi czatowali pod blokami. Fakt, że czekali akurat na Shimę, sugerował, że któraś z kochanek dała cynk prasie. Sama zdrada jeszcze nie była tak chwytliwym tematem, lecz gdy w grę wchodził inny celebryta, to można było sklecić z tego ciekawy artykuł. Gdyby Kana i Shima weszli do bloku w różnych odstępach czasów i nie zostali razem sfotografowani, nie byłoby mowy o artykule. Miyako obwinia się o to, że nie powiedziała jej o tym środku zaradczym zawczasu. Memcho zauważa, że w mailu nie napisano nic o romansie, czyli zamierzali zostawić wszystko w sferze domysłu czytelnikom. Miyako mówi, że nie ma się temu co dziwić, brukowce musiały uważać na swoje artykuły, aby uniknąć pozwów. Musieli mieć mocniejsze zdjęcia jako ściskująca się para, aby użyć słów gorący romans. Teraz mogli jedynie mówić o nocnej randce w mieszkaniu celebryty. Jednakże istniały pewne sposoby, tudzież środki zaradcze przeciwko paparazzi. Aby nie opisywać wam ich szczegółowo, bo to zasadniczo aż dwie strony suchego tekstu bez prawie żadnych obrazków, opiszę wam je skrótowo. Wybierajcie osiedla zamieszkałe przez wielu celebrytów lub miejsca, gdzie trudniej się przyczaić. Jeśli ze sobą chodzicie, zamieszkajcie w tym samym budynku. Nie wolno publicznie chodzić pod ramię, trzymać się za ręce, całować ani upijać. W restauracji spotykajcie się najlepiej w minimum trzy osoby. Jeśli to możliwe, wybierajcie prywatne sale i przychodźcie osobno.
Nie traćcie czujności nawet na wakacjach. Szczególnie trzeba uważać na początku sławy. Nie róbcie sobie wrogów. Miyako mówi, że przecieki z wnętrza grupy nie są zbyt rzadkim zjawiskiem. Słyszała i miała do czynienia z osobami zamieszanymi w takie sprawy. Często idolka, która musiała odejść z branży, w ramach prezentu pożegnalnego sprzedawała informacje komu trzeba. Słyszała również od znajomego, że reporterzy toczyli wojnę na przecieki w celu zdobycia fuchy na Igrzyskach Olimpijskich. Miyako podsumowuje całą sytuację tym, aby idolki uważały na to, z kim się spotykają i przestrzega ich przed byciem niemiłym dla reporterów, gdyż ci mieli brzydki zwyczaj mieszać z błotem tych, którzy im podpadli. Kana ze łzami w oczach przeprasza wszystkich za kłopoty. Była nieostrożna i chciała zbliżyć się do Shimy, licząc na jakąś rolę. Była gotowa zrobić wszystko i straciła z oczu to, co ważne. Ruby przytula ją dla dodania otuchy i wali płomienną przemowę o tym, jak Kana nie zrobiła nic złego i żadne z nich nie jest idealne dwadzieścia cztery na dobę i źli są ci, którzy robią dla zabawy zdjęcia celebrytom, żeby ich pogrążyć. I teraz tak, nie chcę zabrzmieć jak ktoś, kto naśmiewa się z Ruby i jej słów, ale jak na kogoś, kto ze łzami w oczach dodaje otuchy psiapsi z zespołu, na następnym kadrze jeszcze tego samego dnia wygląda jak ktoś średnio przejęty? Zupełnie jakby jej słowa to była wygodna dla tej sytuacji maska troskliwej, żeby zespół, w którym gra, się nie posypał. Ale może to ja się doszukuję gówna w klozecie. Wieczorem w domu rodzeństwa Hoshino Ruby zastanawia się nad tym, co stanie się z Arimą. Aqua wydaje się być tym szczególnie przejęty, ponieważ echem w jego głowie odbijają się słowa Memcho o tym, że to przez niego Arima stała się idolką. Aqua pyta siostrę, czy gdyby istniał sposób na uratowanie Arimy przed skandalem, ale wiązałoby się to z ciężkim i trudnym wyborem, to czy by jej pomogła. Ruby momentalnie z mrocznej i słabo przejętej zmienia się na chwilę w nad wyraz szczerą wersję siebie, mówiąc, że owszem zrobiłaby to, ponieważ to jej przyjaciółka. Rozdział kończy Aqua, który mówi do siebie w myślach, że artykuł musi zostać klepnięty i oddany na dwa dni przed publikacją tygodnika. Wciąż mieli czas. No i mamy, nazwijmy to, wstęp do tego, o czym mówię od kilku tygodni. Aqua zaczyna podejmować działania. Rozdział sam z pozoru skupia się na Arimie, ale jakby spojrzeć na to z szerszej perspektywy, skupia się on nie tyle na samej postaci, co na problemie świata show-biznesu, jakim są paparazzi. Tutaj akurat mogę zabrzmieć jak jakiś odseparowany od społeczeństwa odludek, ale akurat ja nigdy nie rozumiałem tych wszystkich sensacji, że ktoś się, nie wiem, puścił na boku w świecie gwiazd. Może wynika to z faktu, że w moim centrum zainteresowań jest to, czy Rem kiedyś odzyska wspomnienia, albo czy Aqua będzie za Kanę. Spoiler. Nie będzie. Kurwa. Dlatego też te wszystkie artykuły do szmatławców i gówno magazynów zazwyczaj gówno dla mnie znaczyły. Dzisiaj co prawda żyjemy w dobie internetu, więc skandale czy też dramy toczą się głównie w internecie i reporterzy i paparazzi odchodzą powolutku do lamusa, bo zasadniczo zastępują ich często twórcy internetowi sami w sobie. Wiecie, jeden youtuber nagra na kogoś filmik, co wywoła skandal, zainteresowany odpowie i kółeczko spierdolenia się radośnie kręci i kręci, a sam temat wygasa już po kilku tygodniach, bo wszyscy mają tego dość. Bo tak na dobrą sprawę, czy cała Polska dalej śledzi losy Dubiela i Stew? No, no nie wydaje mi się.
Co jest dość ironiczne jak na rozgłos, jaki zyskała sprawa. E, w sumie to było nagłaśniane dodatkowo przez publiczne media, bo wiadomo, kiełbasa wyborcza w tym okresie, więc politycy o tym mówili, bo temat chronimy dzieci zawsze dobrze się sprzedaje. Albo o, ten patostreamer, co tam niby uciekł z Polski, bo spił małolatę na streamie czy coś. Już, już nie pamiętam szczegółów, ale to też była głośna sprawa. No właśnie, to jest też coś, o czym mówiła Ruby w poprzednich rozdziałach. Popularyzacja mediów społecznościowych często ratowała nie tylko idolki, ale i innych celebrytów przed skandalami, które mogły zrujnować karierę. Oczywiście takie rzeczy dalej odciskają się na karierze, ale nie z taką siłą jak kiedyś. Co nie zmienia faktu, że upierdliwi reporterzy są problematyczni. Oczywiście nie dla wszystkich, bo mamy wielu twórców, którzy udostępniają niemalże każdy wyrywek swojego życia w necie, dlatego jak już ktoś zada sobie trud śledzenia ich, to może znajdzie ich z ozgrozą, jak puszczą bąka w metrze czy coś. Ale nawet takie osoby mogą chcieć coś ukryć przed światem, a upublicznianie z pozoru każdego wyrywka z życia może być jedynie zasłoną i środkiem zaradczym przed chciwym wzrokiem. Paparazzi czy ogólnie wścibscy ludzie mogą być dość problematyczni dla twórców takich jak Kushi czy Gabriel Hyodo, którzy tworzą content z danej dziedziny związanej z ich życiem, bez upubliczniania informacji o faktycznym życiu prywatnym w celu uszanowania prywatności swojej rodziny. No bo wiadomo, nie każdy chce, aby ludzie wiedzieli o nim wszystko. Ja też w sumie nie mówię wam wszystkiego o sobie. Paparazzi to odwieczny problem tych popularniejszych celebrytów, a to, że dostaliśmy aż dwustronicowy poradnik od Miyako, jak ich unikać, pokazuje, jak upierdliwi potrafią być ci ludzie. Poprzez balansowanie na cienkiej granicy prawa potrafią od tak niszczyć innym życie, tylko po to, by artykuł się sprzedał. I w sumie potem cykl rozpoczyna się na nowo, bo nowy tygodnik i nowy chwytliwy temat. Bagno większe niż to, na którym mieszkał Shrek, że tak to ujmę. Co do samej Arimy Kany, to oczywiście mamy tutaj krótką wstawkę, jak płacze przed innymi i mówi, że straciła z oczu to, co ważne i nie zdziwi ją, co pomyślą o artykule inni, bo wiadomo, jak to wygląda. Jest to zasadniczo podsumowanie poprzednich rozdziałów i podejścia Arimy do całej sprawy. Choć nadal targają nią emocje, to widać, że jednak jest gotowa ponieść konsekwencje swoich czynów i weźmie to na klatę, jak bolesne by to nie było. Tym, co mnie kupiło jak paczkę żelków w tym rozdziale, to huśtawka nastrojów Ruby, bo generalnie jak na to, jak bardzo ją obecnie wzięła znieczulica na prawie wszystko, to te jej łzy wylane dla Arimy wydawały się zdeczka fałszywe, jakby wywołała je na siłę, byleby ją pocieszyć. I nie wiem, może to ja się doszukuję skrzywień u już dostatecznie skrzywionej nastolatki, ale to przejście w następny kadr, gdzie Ruby ma taki wyraz twarzy, jakby przejmowała się losem Kany tylko dlatego, że jest częścią zespołu, a nie dlatego, że jej współczuje czy coś. No, wyjątkiem wydaje się być to szczere, przecież jest naszą przyjaciółką. Cytując Paczesia, przerażające! Bo ja przecież widzę, że to dziecko samo nie wie, co czuje. A ja mam gorzej, bo mi się trafiła dziewczynka, więc wiem, że akurat z tego Nie wyrośnie. Jeśli się mylę i tylko ja tak odbieram Ruby, to w komentarzach możecie się na ten temat rozpisać, bo na tyle na ile znamy Ruby, to gdyby faktycznie ją to ruszyło, to chyba wyglądałaby na bardziej przejętą tym, że przyjaciółka może pójść na dno przez durnego brukowca. Ale jeśli mam rację, to gratulacje dla skilla Ruby, bo tak na zawołanie popisowo się rozpłakać, jeśli to prawda, Kanuś chyba ma konkurencję w bekaniu na spontanie. Ten żart nigdy mi się nie znudzi. Sama końcówka rozdziału zwiastuje, że Aqua teraz wejdzie do gry i zrobi coś, aby artykuł o Kanie nie ujrzał światła dziennego. Co to będzie? No spokojnie, nikogo nie zabije. Ale nie będę wam spoilerować najlepszego twistu tego tomu, ale uwierzcie mi, to wywali wszystko do góry nogami! A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, odpada Facebooka, TikToka, Xa, Instagrama, a także kanał współtworzony z Nishino, gdzie już jutro wlatuje kolejny karciany podcast, a jego tematyką będą pasjonaci. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z omawiania nowelki ReZero. Kolejny materiał z Oshi no Ko już za tydzień, tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.